Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan było mu na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, aby wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, ale posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś, on wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odpowiedział, nie jestem. Czy jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan takim odpowiedział, ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, a który po mnie idzie i któremu ja nie jestem godzien rozwiązać rzemykał jego sandałów. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy, jeszcze raz bardzo gorąco witam Was wszystkich i zapraszam serdecznie na pierwszą naszą naukę rekolekcyjną. Gdy przewracamy karty Księgi Wyjścia opowiadającej o tym, co działo się w XIII wieku przed Chrystusem, kiedy to Żydzi opuścili Egipt i wędrowali w stronę ziemi obiecanej przez 40 lat, przez pustynię Synajską, wówczas miało miejsce takie oto wydarzenie. Mojżesz wziął namiot i rozbił go poza obozem. Nazwał go namiotem spotkania. Ktokolwiek chciał się zwrócić do Pana, szedł do namiotu, który był poza obozem. Ile zaś razy Mojżesz wszedł do namiotu, zstępował słup obłoku. I Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, tak jak się rozmawia z przyjacielem. Rozmowa z Bogiem twarzą w twarz to oczywiście modlitwa i właśnie temu tematowi chciałbym poświęcić pierwszą naszą rekolekcyjną naukę. Mam, drodzy, przed sobą wyjęty niedawno z prasy artykuł zatytułowany Poznać myśli Boga. Tak modlitwę definiował Albert Einstein.
Autorem tego tekstu jest francuski lekarz Alexis Carrel, który jest notabene zdobywcą Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny. Otóż Carrel postanowił przeprowadzić dosyć interesujące badania w swojej klinice. Przez kilka miesięcy badał dwie grupy ludzi. Jednych, którzy się modlili, którzy w swojej chorobie polecali się Panu Bogu, a druga grupa ludzi to tacy, którzy albo byli niewierzący, albo po prostu nie mieli kontaktu z Bogiem, nie sięgali po modlitwę. I po kilku miesiącach dochodzi do takich oto wniosków. Udowodniono ponad wszelką wątpliwość, że ludzie modlący się żyją dłużej, że są szczęśliwsi, że szybciej zdrowieją po chorobach, na przykład kilkukrotnie szybciej goją się im rany. Naukowcy i lekarze są zgodni, że modlitwa wywołuje bardzo konkretne reakcje w organizmie. Dla przykładu mózg podczas modlitwy wydziela więcej substancji, przy których braku człowiek popada w stany depresyjne. I później autor wymienia jeszcze całą długą listę dobrodziejstw, które płyną z modlitwy. Jeśli więc rzeczywiście tak jest, że modlitwa wpływa nie tylko na stan naszego ducha czy naszej psychiki, ale wręcz na nasze ciało, zapytajmy, w jaki sposób się modlić, jak prowadzić te nasze spotkanie z Bogiem, aby było to, tak jak w przypadku Mojżesza, rzeczywiście spotkanie z przyjacielem. Zanim przystąpimy do właściwej modlitwy, potrzeba nam spełnić dwa warunki. Pierwszy jest oczywisty, to uświadomić sobie obecność Boga, bliskość Boga. Ja, zwykły człowiek, będę rozmawiał z Panem Wszechświata, Stwórcą nieba i ziemi. Można, drodzy, w różny sposób wejść w ten klimat obecności Boga. Czasem wystarczy kilka sekund jakiegoś skupienia, zastanowienia się. Wystarczy kilka chwil ciszy i wtedy już ta świadomość bliskości Boga jest nam bardzo bliska. Przyznam, że sam osobiście bardzo lubię rozpoczynać swoją modlitwę słowami Psalmu 139. On jakby pozwala zanurzyć się w tym klimacie obecności Boga. Zaczyna się takimi słowami: Panie, przenikasz i znasz mnie cały. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję, z daleka przenikasz moje zamysły i choć jeszcze nie ma słowa na moim języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ważne jest, by rozpoczynając modlitwę, mieć w swoim sercu taką świadomość, że Bóg jest blisko. I drugi ważny moment w naszej modlitwie, właściwie warunek skutecznej modlitwy, to przebaczenie drugiemu człowiekowi. Poświęcimy przebaczeniu osobną refleksję w czasie naszych rekolekcji, Teraz chciałbym jednak wspomnieć jedynie te słowa Jezusa, które zostały zapisane w kazaniu na górze. Jezus mówi, jeśli niesiesz swój dar przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, to zostaw swój dar przed ołtarzem. Najpierw idź i pojednaj się z bratem, a potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Mamy więc dwa warunki w ogóle do rozpoczęcia modlitwy. Uświadomienie sobie obecności Boga i, jeśli to tylko od nas zależy, przynajmniej próba przebaczenia czy pojednania się z innymi ludźmi. I dopiero wtedy możemy rozpocząć właściwą modlitwę, która, jak wiemy, może przybierać bardzo różne formy. Ta najbardziej powszechna to oczywiście modlitwa prośby, kiedy zwracamy się do Boga z naszymi potrzebami. Bóg jest naszym Ojcem, Bóg wie, czego nam potrzeba i chce wychodzić naprzeciw tym naszym potrzebom. Dlatego dobrze, że właśnie do Niego kierujemy nasze prośby. Zwróćmy uwagę, że nawet modlitwa Ojcze Nasz nazywana jest niekiedy modlitwą siedmiu próśb. Ale modlitwa to nie tylko prośba. Są również inne formy modlitwy. Dla przykładu dziękczynienie. Myślę, drodzy, że jeśli każdy z nas spojrzy na swoje życie, to dostrzeże w nim wiele dobra, dostrzeże w nim wiele rzeczy pozytywnych, a ostatecznie za każdym dobrem stoi Pan Bóg. I właśnie Jemu winniśmy za to naszą wdzięczność. Nawet psychologowie twierdzą, że jeśli człowiek potrafi dziękować nie tylko Bogu, ale również innym ludziom, to wytwarza wokół siebie taki specyficzny klimat, właśnie klimat wdzięczności, klimat, który przyciąga innych ludzi. Człowiek, który dziękuje, ma więcej przyjaciół, jest bardziej otwarty na innych. Jeszcze inną formą modlitwy jest uwielbienie Boga. Uwielbienie tym różni się od dziękczynienia, że dziękujemy Bogu za konkretne dary, które od Niego otrzymujemy. Natomiast wielbimy Go zupełnie bezinteresownie. Wielbimy Go dla Niego samego, tak jakby wpadamy w zachwyt Panem Bogiem, jesteśmy Nim urzeczeni, mówimy, kim dla nas jest. Tylko Tyś najwyższy, tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem. Chwalimy Boga dla Niego samego. A czasem, drodzy, potrzeba, aby nasza modlitwa przybrała formę przeproszenia Pana Boga, czyli żalu za grzechy i rachunku sumienia. Myślę, że w czasie tych rekolekcji będzie okazja do takiej właśnie formy modlitwy, do rachunku sumienia i później pojednania się z Panem Bogiem. Dobrze jest często sięgać po taką formę modlitwy, nie tylko przed sakramentem pojednania. Na przykład, gdy kończy się dzień, można już zamknąwszy oczy w kilkanaście sekund przebiec wydarzenia minionego dnia i zobaczyć, gdzie zachowaliśmy się niewłaściwie, gdzie może niepotrzebnie ulegliśmy zniecierpliwieniu.
Zobaczyć sytuacje, w których upadliśmy, czy byliśmy kuszeni do zła. Taki częsty rachunek sumienia, nawet bardzo krótki, ale często prowadzony, pozwala nam dostrzec w nas pewne mechanizmy, które prowadzą do zła i dzięki temu możemy w przyszłości ich unikać. I myślę też, że każdy z nas, drodzy, czasem doświadczył takiej sytuacji, że gdy kończy się dzień, jesteśmy już na tyle znużeni, zmęczeni, że trudno jest nam utrzymać myśl na jakichś znanych modlitwach, albo też trudno mówić do Boga własnymi słowami, bo te słowa jakoś się nie kleją. Co wtedy? Może wystarczy zwyczajnie trwać przez chwilę przed Bogiem w absolutnej ciszy, w skupieniu. Powiedziałbym, tracić czas dla Pana Boga. Bo już samo pragnienie modlitwy jest modlitwą i Pan Bóg z całą pewnością to doceni. Jest takie powiedzenie: świat słyszy, że mówisz, przyjaciel słucha tego, co mówisz, a najlepszy przyjaciel słyszy nawet to, czego nie mówisz. Otóż Bóg jest najlepszym przyjacielem i słyszy nawet te niewypowiedziane modlitwy, które kołacą się gdzieś w głębi naszych serc. Mamy więc bardzo różne formy modlitwy. Prośba, dziękczynienie, uwielbienie Pana Boga, przeproszenie, a nawet milczenie, cisza przed Panem Bogiem. I każda z tych modlitw może przynieść bardzo dobry owoc w naszym życiu. Jaki? Myślę, drodzy, że takim pierwszym, bardzo pięknym owocem naszego spotykania się z Bogiem na modlitwie jest to, że Bóg zaczyna zmieniać nasz sposób widzenia świata, widzenia ludzi, widzenia samego siebie. Zaczynamy patrzeć na świat jakby innymi oczyma. Jest w Starym Testamencie takie piękne zdanie: nie tak bowiem widzi człowiek, jak widzi Bóg. Człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu, Bóg natomiast patrzy w serce. Otóż modlitwa to uczenie się takiego Bożego sposobu spojrzenia na siebie, na świat, na ludzi, którzy nas otaczają. Wtedy wszystko może wyglądać spokojniej, łagodniej, gdy patrzymy jakby z pewnej perspektywy, z oddalenia. Pamiętam kiedyś w taki deszczowy dzień jak dzisiaj wybierałem się w podróż do Londynu samolotem z Wrocławia. Nad Wrocławiem wisiały ciemne chmury, padał deszcz. Wszystko było takie posępne, szare, ale kiedy samolot wzbił się ponad te obłoki, można je było zobaczyć z drugiej strony.
I wyglądały zupełnie inaczej. Były skąpane w słońcu, mieniły się różnymi kolorami, tworzyły fantastyczne kształty. Te same obłoki widziane z innej perspektywy. Właśnie to przynosi nam modlitwa. Patrzymy na siebie samych, na swoje życie, na swoją rodzinę, bliskich, na miejsce pracy, ale patrzymy jakby oczyma samego Jezusa, z pewnego oddalenia, z pewnym dystansem. Święty Paweł w jednym ze swoich listów, właśnie w liście do Tesaloniczan, który dzisiaj słyszeliśmy, wzywa: nieustannie się módlcie. I już pierwsi chrześcijanie mieli z tym kłopot. Pytali, co to znaczy modlić się nieustannie. Ojcowie Kościoła, czyli wczesnochrześcijańscy pisarze, pisarze pierwszych wieków, ukuli taką modlitwę, którą nazwali modlitwą wszystkich rzeczy. Otóż modlitwa wszystkich rzeczy polega na tym, że każdego ranka po przebudzeniu wzbudzamy w swoim sercu taką intencję. Spraw, Panie, aby wszystko, co dzisiaj mnie spotka, było modlitwą. Niech modlitwą będzie moja praca, mój odpoczynek, moje spotkania z ludźmi, moje rozmowy, moja lektura, moje myśli. Niech wszystko to przybliża mnie do Ciebie. Niech wszystko to coraz bardziej otwiera mnie na Ciebie. Niech przynosi Tobie chwałę. Jeżeli zupełnie świadomie każdego poranka wzbudzamy w sobie taką intencję i mówimy o tym Panu Bogu, to bardzo szybko zobaczymy, drodzy, że cały dzień przeżywamy jakoś inaczej. Przeżywamy w bliskości Boga. Łatwiej jest nam się skupić, czasem w dużo krótszym czasie niż zazwyczaj wykonamy więcej czynności. Nie jest tak łatwo wtedy ulegać zniecierpliwieniu, jakiemuś zdenerwowaniu. Nasze myśli częściej wędrują do Pana Boga w różnych aktach strzelistych i wtedy cały dzień naznaczony jest taką bliskością i obecnością Boga. Mojżesz wziął namiot i rozbił go poza obozem. Nazwał go namiotem spotkania. Ktokolwiek chciał się zwrócić do Pana, szedł do namiotu, który był poza obozem. Ile zaś razy Mojżesz wszedł do namiotu, zstępował słup obłoku i Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, tak jak się rozmawia z przyjacielem. Chciałbym życzyć, aby wszystkie nasze spotkania z Bogiem były taką pełną przyjaźni rozmową twarzą w twarz.